Pewnie nie wszyscy z Was wiedzą. Wczoraj był Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Ja dzisiaj dostałem termin, tak mi się złożyło, że, że dzień po tym dniu <clears throat> dostałem termin psychologa. Bo z, po, z poprzedniego musiałem zrezygnować, ponieważ już przestałem należeć do rejonu ze względu na miejsce zmiany miejsca zamieszkania, co jest dla mnie też absurdem pod tym względem. W każdym bądź razie powiedziano mi, że za dwa lata, za dwa lata mogę, mogę sobie przyjść na wizytę. No to, <laughs> że tak powiem, uśmiałem się, bo ja jeszcze, wiecie, ja jeszcze aż tak bardzo nie potrzebuję, bo całe szczęście mam, mam grono, mam grono wspaniałych ludzi, którzy są dookoła mnie, którzy wiedzą o całej sprawie, wiedzą o całej sytuacji. Otrzymałem mnóstwo, mnóstwo, naprawdę mnóstwo ciepła. Nikt się ode mnie nie, nie odwrócił, że tak powiem, każdy mnie przytulił. Ale nie każdy ma, nie każdy chce mówić o swoich problemach, rozmawiać z bliskimi. Nie każdego przede wszystkim, nie każdy może czekać aż tyle. Ja mam jeszcze ten komfort, że mam dodatkowe ubezpieczenie z pracy, więc, więc, więc stać mnie na to, żeby nie musieć korzystać z N F Z-u, ale nie każdy ma taką, nie każdy ma taką możliwość. No i niestety to, że jest taka liczba samobójstw w Polsce, w zeszłym roku było to tam plus minus czternaście tysięcy, no to jest tylko i wyłącznie wina państwa, to jest wina systemu. W ogóle co to jest za absurd, że istnieje rejonizacja, rejonizacja, rozumiecie? Jest rejonizacja psychologów. Bo jakbym mieszkał e, tam, gdzie mieszkałem, to dostałem bardzo szybko, bardzo szybko, że tak powiem, psychologa, ale że zmieniłem miejsce zamieszkania, no to mój psycholog, yy, mój psycholog nie miał już możliwości, moja pani psycholog nie miała możliwości prowadzenia mnie dalej, ponieważ państwo im za mnie nie zapłaci.
Rozumiecie? A dla niektórych, dla rodziców walczących o swoje dzieci, dla żon walczących o swoich mężów, dla mężów walczących o swoje żony, to może być jedyny ratunek. I o tym, że psychologia, psychiatria, szczególnie dziecięca, w Polsce kuleje, wiadomo od lat i od lat nic się nie zmienia. I to jest w ogóle absurd. To jest absurd, to jest tragedia. Ja, ja sam mam, sam mam dziecko i mam nadzieję, że nigdy nie będę zmuszony, choć wiem, że, że będę, bo, bo sprawa jest jaka jest i moje dziecko niestety prawdopodobnie, a myślę, że nawet na pewno dowie się o tym, co się dzieje i psychicznie na pewno to będzie dla niej cios, ale nie, nie wiem, po prostu brak mi na to wszystko słów, że ludzie po dwa lata muszą czekać do, do, na wizytę do, do psychologa. O, pani powiedziała, że ale do psychiatry to pan może już za pół roku. No, dziękuję. Fantastycznie. Jeszcze w ogóle skierowanie trzeba mieć do psychologa. To chyba psycholog mnie oceni, czy ja potrzebuję być, czy nie. Co z tego, że ja pójdę do internisty i, i powiem, że, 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 mi potrzebny psycho-, że mi jest potrzebna wizyta, skoro internista i tak nie, nie, nie przebada pod tym względem, bo nie jest kompetentnym do tego lekarzem. I ja nie mam oczywiście pretensji do placówek, tylko do, przepraszam, że tak powiem, zjebanego systemu, bo to system jest zjebany. I tak jak mówię, o tym od kilku lat jest głośno, że psychiatria, psychologia w Polsce kuleje. Więc nic dziwnego, że z roku na rok samobójstwa rosną. I wśród samobójstw więcej jest mężczyzn. I to jest z prostej przyczyny, ponieważ faceci boją się mówić o swoich problemach, boją się. Ja też się bałem. Długo się naprawdę bałem mówić o tym, co się dzieje i, i poza najbliższą rodziną nikt o tym nie wiedział. A wam nie chcę zdradzić yy, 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 dlatego, ponieważ usłyszycie o tym, jak yy, wyjdzie teledysk. I ja też się bałem o tym mówić. I to mi też terapeutka zaleciła, że Michał, twoi znajomi, twoi przyjaciele znają cię, wiedzą, jaki jesteś, powiedz im o tym. Rozmawiaj z nimi o tym. Nie bój się z nimi rozmawiać. I to był bardzo dobry ruch.
Dostałem dużo ciepłych słów, też między innymi od osób, które tak naprawdę niedawno poznałem, e, którymi opowiedziałem o swojej historii. Ale to, co się dzieje w polskiej służbie zdrowia, jeśli chodzi o... Wybaczcie, nie znam e, wszystkich jakby, nie wiem jak jest we wszystkich obszarach, ale kiedyś e, <laughs> będąc u okulisty, miałem podejrzenie jaskry, jakieś tam zaćmy, no generalnie nie za ciekawie groziło to, to były oczywiście podejrzenia wstępne. No to też dostałem termin operacji <laughs> za, za trzy lata. Co pan, no możesz pan oślep, no to za trzy lata jak ja będę ślepy, to mi przecież ta operacja już nie będzie potrzebna, to na cholerę mi wtedy operacja. Polska służba zdrowia jest w dupie i oczywiście wszyscy mają, wszyscy mają niesamowite leki, żeby uzdrowić tą Polskę, polską służbę zdrowia, tylko od trzydziestu lat w Polsce, w polskiej służbie zdrowia się nic nie zmienia. Niestety. Ja wiem, że to jest długi film i niektórych przynudzi, niektórzy nie obejrzą tego do końca, ale to, co się dzieje, to jest dla mnie po prostu przerażające i współczuję wszystkim rodzicom, którzy... Współczuję wszystkim, którzy muszą walczyć o kogoś, o kogoś bliskiego i są zostawieni samym sobie tak naprawdę. A ty, jeśli masz problemy, jeśli wstydzisz się rozmawiać z psychologiem, wstydzisz się rozmawiać z psychiatrą, kurde, poszukaj ludzi w internecie, z którymi sobie porozmawiasz anonimowo. Ja, ja wiem, ile taka rozmowa daje, bo na początku też rozmawiałem anonimowo, zanim powiedziałem o tym znajomym, zanim byłem gotów do tego, żeby, żeby w ogóle o tym rozmawiać. I, a jeśli chcesz, odezwij się na priv, jak masz jakiś problem. Nie jestem psychologiem, ale wiem po prostu, ile, ile rozmowa, ile rozmowa może, może dać, jak bardzo rozmowa może, może pomóc. No i co, trzymajcie się ciepło w tym obsranym polskim kurwidołku i liczmy, miejmy nadzieję, że po wyborach się coś zmieni, choć myślę, że wszyscy znamy scenariusz i wiemy, że się nie zmieni nic. Miłego dzionka. Pa, pa.